Jak się jest niczego sobie dziewczyną, to z wiekiem ma się coraz większe powodzenie. Bo młodzież wciąż pożera cię wzrokiem. I gdybyś tylko pozwoliła... Do tego dochodzą starsi, ale wciąż jeszcze wolni, bądź co dopiero uwolnieni, którzy sobie myślą, że pora się ustatkować. No tacy na przykład szpakowaci. Myślą sobie, że siksy kosztują majątek. No to niech już lepiej pieniądze zostaną w rodzinie. I rozglądają się za jakąś dorosłą, ale piękną kobietą. A tu konkurencja jest coraz słabsza. Coraz mniej jest kandydatek do miana pięknej. Jak czasem spotykam koleżankę z klasy, to się przy niej czuję jak córka. Już nawet nie jak młodsza siostra. Jak jest się niczego sobie dziewczyną, to z wiekiem ma się coraz większe powodzenie.
Bo młodzież wciąż pożera cię wzrokiem. Gdybyś tylko pozwoliła. Do tego dochodzą starsi. Ale wciąż jeszcze wolni, bądź co dopiero uwolnieni. Tacy na przykład szpakowaci, którzy sobie myślą, że pora się ustatkować, że siksy kosztują majątek. No to niech lepiej pieniądze zostaną w rodzinie. I rozglądają się za jakąś dorosłą, ale piękną kobietą, a tu konkurencja jest coraz słabsza. Coraz mniej jest kandydatek do miana pięknej. Jak czasem spotykam koleżankę z klasy, to się przy niej jak córka czuję, już nawet nie jak młodsza siostra.
Jak się jest niczego sobie dziewczyną, to z wiekiem ma się coraz większe powodzenie. Bo młodzież cię wciąż pożera wzrokiem i gdybyś sobie pozwoliła... No. Do tego dochodzą starsi, ale wciąż jeszcze wolni, bądź co dopiero uwolnieni, tacy na przykład szpakowaci, którzy sobie myślą, że pora się ustatkować. Że siksy kosztują majątek, no to niech lepiej już te pieniądze zostaną w rodzinie. I rozglądają się za jakąś dorosłą, ale piękną kobietą, a tu konkurencja jest coraz słabsza. Coraz mniej jest kandydatek do miana pięknej. Jak czasem spotykam koleżankę z klasy, no to się przy niej jak córka czuję, a w ogóle nie jak młodsza siostra.